Ja nazywam się Przemek Grabowski, a to jest D J A D H D, z którym w sobotę po dwudziestej prezentujemy Hop Bęc in the Mix, a od poniedziałku do piątku lista Hop Bęc od siedemnastej. Ale teraz Hop Bęc Hot New, czyli pięć najgorętszych nowych numerów tego tygodnia z poczekalni listy Hop Bęc. Na starcie The Sun, wakacyjnie i bizowo od projektu Western Disco. Drugi numer, na który musicie zwrócić uwagę, to powracający do poczekalni Chase and Status, Count on Me. Nieczęsto zdarza się, że mamy w poczekalni gości z Afryki, tym razem z Ghany. Fuse, poczekajcie, muszę się wspomagać. Fuse, um, Fuse, O D G i Tiffany. Tytuł jest łatwy, Azonto.
Go, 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 go. Azonto. Azonto. Tiffany.
Macklemore wrócił do gry i do poczekalni listy Hop Bęc, White Walls.
One like this, old school, old school, candy paint, two-seater. Yeah, I'm from Seattle. There's hella Honda Civics. I couldn't tell you about paint either. But I really wanted the caddy, so I put in the hours on.
No i absolutne tsunami do usłyszenia w poczekalni listy Hop Bęc od poniedziałku do piątku po siedemnastej i w Hop Bęc in the Mix po dwudziestej. Po prostu miażdży system D V, B B S i Burżuła. Tsunami. Do usłyszenia.